Przemarznięte. Nie da się z tym dzisiaj nic tutaj zrobić. Było dzisiaj 9 stopni w nocy. Dzień jest plusowa temperatura, 3 stopnie. Trzeba poczekać, aż będzie ciepło. Będę chciała wtedy troszeczkę jeszcze przerzucić między komorami. Do mojego kompostownika powędrowało już troszeczkę materiału z chwasty. Widać, że to nawet troszeczkę ziemi. Tu są jakieś stare jeszcze pędy. Mam nadzieję, że to się przerobi, bo to jest zielone. Grubsze gałązki wszystkie mam przepuszczone przez maszynę do zrębkowania, więc myślę, że to się będzie dobrze kompostować. Natomiast tu dalej jest materiał, który teraz przerzucam do ostatniego zbiornika. O tu, tam jeszcze jest resztka już takiej dobrej materii, którą wykorzystam jeszcze w ogrodzie i do nasadzeń. Natomiast to w tej chwili właśnie muszę przerzucić. To się jeszcze będzie przerabiać. To jest materiał z jesieni. Z jesieni, tak. Ziemia. Trochę ziemi było. Tego nie przecięłam i to będzie pewnie się tak wlekło. Chyba niedobrze zrobiłam.
Zdążyłam przy tym zmęczyć.
Dość ci się tego uskładało, widzę.
No ale to wiesz, to jest tak luźno teraz, bo jest przerzucone z tej komory do tej. Jeszcze to będę dorzucać. Na powietrze trzeba to chyba więcej, wiesz? W czasie, jak to będzie się kompostować. No to już jest teraz puste.
No, tu ma sporą górę tego kompostu, wiesz, to się rozkłada wszystko i...
Tak, tak, to się już robi tutaj. Akurat już tym razem mam taką luźniejszą materię, bo jest przerębkowane. Nawet te pałki czy jakieś pędy po roślinach, które obcinam, wszystko było przerzucone przez maszynę. Więc nie będzie tak dużo tych takich, wiesz.
Ale pachnie to, wiesz jak. <laughs>
No ale trochę. Trochę przestanie. A jeszcze nie tak tragicznie.
No.
No pachnie trochę.
Później przestanie.